Przepchać kibel. No, nie. Nie? Wow, to dziwne. Dobra. Może, że nie o ten kibel chodzi. Tam są zamknięte. Nie wiem, spróbuję jeszcze do tego kibla jeszcze pójść. Po co nam to było? Powiedz, że tu. Okej. Nie? Dobra. Teraz stąd wychodzę, bo nie ma sensu tutaj być. <clears throat> Okej, idziemy do góry. I git. I idziemy. O, jesteśmy tu, gdzie oni ten bimber ważyli cały. To jest ten zegar, który tak właśnie szybko biegnie. O którym wy na pewno nic tam <clears throat> nie wiecie, ale ja wiem, co trzeba z nim zrobić. <clears throat> Nie no, po prostu ten robocik jest bombowy. Co idziemy zrobić? No tu praktycznie nic nie ma. Więc pójdziemy sobie tutaj. I popatrzymy sobie, co? Co tu widać? Jakąś wieżę. I dwójka robotów. Z tym bimberem na plecach. Nie wiem, co to jest. Bo do tamtego momentu nie przeszłem. Nie wiem, miga jakoś dziwnie. Nie wiem, nie wiem. Może chcą go uważyć na większym czy tam mniejszym ciśnieniu, czy nie, nie wiem po prostu. Dobra, oglądamy. <laughs> O Boże, jestem debilem. Albo to jest bomba? Ją tam szczepiają. A nie wiem.
Boże, ten robocik jest bombowy. Tu jest jakiś pstryczek. Co to jest? Aha. Aha. A tutaj się coś paliło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąta, nie, czwarta 45, bo tam nie było pełne. Okej, ale musimy się wrócić tam do tych celi, bo tam te ostatnie drzwi były właśnie na jakiś, nie wiem, kod z tego zegara czy coś. Jeżeli się nie mylę, mogę się mylić. Wtedy będzie niefajnie. Tutaj zapieprza ten robocik. I wchodzimy. Ciekawe, ile już nagrywam. Nie wiem, ile w tym odcinku będzie części. No to nie dzieje, że to jest odcinek pierwszy i część któraś, tylko po prostu część. Myślę, że jest to zrobione dość przejrzyście. Chyba. Mam taką nadzieję. Dobra. To. Robocik. Nie, to nie było to. Czekaj. To była czwarta. Czwarta 45. Git majonez. Wchodzimy, robocik. Aha, dobra. Tutaj od tej części już w ogóle nie wiem, o co chodzi. What the fuck? What the fuck? Aha! Dobra, już wiem, o co chodzi. Chyba. Aha, dobra, to się i tak <laughs> wszystkie świecą. Może, że... Czekajcie. Bo tutaj... Nie, też dwóch. Też dwóch. Fuck gonna be. Czekaj. Gdzie? Teraz też nam brakuje dwóch. O, teraz nam brakuje tylko jednego. Okej, jak to zrobić? To może być dość ciekawe. Patrzcie, bo jak to przekręcę, też nie będzie przyjemnie. Bo albo to, albo to. I chyba to będzie to. Albo i nie. Co jak to przekręcę? Tak.
Okej. Jejku, ten głosik mnie denerwuje. Tam w tle jakiś jest. Okej, brakuje. Zwiększyłem liczbę, których nam brakuje tych. Okej, jednego nam brakuje. What the fuck? Proszę was. No ludzie. Proszę, proszę, ja już chcę zakończyć. W ogóle teraz też mi się namnożyła większa ilość tego. Tutaj mi brakuje tylko jednego. Oczywiście ja na to spędzę dłuższą chwilę. Znając mnie. Poczekajcie, bo tak jeszcze mogę zrobić, ale z to co mi nie... Albo czekajcie, czekajcie. Czekajcie, na ta strona. Ciebie. O fuck, napiszemy. Właśnie. 2, 2, 2, 3. O, jasny gwint. Teraz to w ogóle większość to jest czerwone. Ej, denerwuje mnie ten gościu z fajką. Okej, teraz ten. Nie, to jest po prostu straszne. Patrzcie. Nie, bo wtedy. Okej. Foczkę.
Jak to zrobić do jasnej cholery? Trzeba by było jeszcze tu spróbować, jak to <laughs> zrobić, jak to zrobić. Może wam pokażę teraz tą książkę? Nie, poczekajcie, pomyślimy, pogłówkujemy. Okej, pokażę wam książkę. Tak wygląda ta książka. Ładną ma bardzo animację, powiem jak się otwiera. I tutaj mamy okienko. Ten klucz właśnie lata, nie może uderzyć w żadną ścianę. Na spacji możemy strzelić i musimy nawet niszczyć czasami te pająki. I te pająki, no, mi się wydaje, że to są pająki. No i musimy tym kluczem dojechać. Nie jest takie specjalne utrudnienie, czy tam trudne, ale będziemy próbować jak najmniej tego używać. Może tu będzie wskazówka, może nie. Tak trzeba będzie, dobra. Cholera, czasami to są takie szczeliny, że <clears throat> tragedia. Okej. Ja pierniczę. Troszkę za wysoko jest. Cyk, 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 cyk. Ej, nie, my musimy go celować, bo... No i game over. Okej, jedziemy jeszcze raz. Zazwyczaj to jest proste. Nie jest takie specjalnie długie. To wam mogę już powiedzieć. Oczywiście rusza się tak jak cała mechanika w tej grze. Czyli normalnie jak bardzo wolno. I to na tyle, jeżeli chodzi o tą książkę. Okej. Fajnie, bo mamy nieskończoną ilość nabojów. Nabojów, uf, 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 co ułatwia, można powiedzieć, że w to przejście. Ale no, co mogę powiedzieć? Ta gra została stworzona nawet dla takich, co są ciemni totalnie, czyli dla takich jak ja. I dodali właśnie takie łatwe pomoce. To akurat idzie płynnie, bardzo płynnie, więc możecie sobie zobaczyć, jak to się wolno porusza. O, jest, dotarliśmy do końca i nam się otworzy książka. Animacja otwierania książki jest bardzo ładna. Mi się podoba w każdym razie. Okej, teraz ja sobie popatrzę.
Nie, wiedziałem, że tak będzie. W ogóle to ja nie mam na ten temat podpowiedzi, więc musimy się umęczyć nad tym sami. Fuck, biczem. No tutaj, jak możecie sami zauważyć, jest jedno wolne miejsce. Kurde. Że tak? Jest! Jest! Przeszliśmy to w końcu. Co pistolet mamy? Aha, dobra. To jest ten pistolet, co chycili nas, dlatego to trzeba tak. Dobra, jest. To układanie to chyba będzie jeden odcinek, jedna część, bo tragedia. Teraz nie wiem, co dalej robić, ale zobaczyliście już książkę, więc.